Dobra, dopłyniemy chyba tutaj spokojnie. Ale czy coś tutaj jest? Wow. Co to jest? Nie działa. Może szybciej trzeba wciskać. Dawaj, dawaj no. Ja chcę Excalibura. Nie pójdzie. No szkoda. No idzie, trzeba długo trzymać F, ale jaja.
No dobra. Wow. Nie spodziewałem się tego tutaj. Chciałem w zatoce odnaleźć broń palną. No ale to nie pogardzi czymś takim. Excalibur. Okej, right. Jaki questior, fajnie. Znaczy, to nie jest quest.
Tu wieża.
Co się dzieje?
Przypominam, jeśli nie dasz rady dotrzeć do wieży na czas, zasuwaj do najbliższego schronienia, żeby przeczekać noc. Powodzenia.
No dawaj, dawaj panie, bo się ściemnia. What the fuck? Gdzie ten Excalibur? 322? What the hell? Jest! Wow. Ale fajne! Ale jaja.
O, jeszcze coś zostało. Plan Excalibur. Wow. Zajebiście. Dobra, spadamy. Nie utonę z nim? Nie. To nie jest real life. Można się ewakuować. Dobra, pozbierajmy jeszcze trochę ziół.
Tu Ajo. Czas się przyczaić,
Muszę załatwić sprintera, no.
ludzie. Znajdźcie spokojny kąt, żeby przeczekać noc. Uważajcie na siebie i do zobaczenia jutro.
Gdzie ten sprinter będzie? Tutaj? <clears throat> Tutaj. Dobra, czekamy do nocy. Jest to ognisko. Czy to była? Jestem w dobrym miejscu? Nie, w złym.
No tutaj. 20:47. Dobra. Czekamy. Nie wiem, czy mnie tutaj znajdą. Okej. Jest!
Flaczki zombiaka dla doktorka. Sztuk raz.
Fuck. Poszedł. Co to za ognisko tam u góry? Jezus. No dobra. Tak się złożyło, że mamy tutaj zrobionego questa z głównego wątku.
Tylko jak to teraz zrobić? Chodzi gość tam. Załatwię go. Jest tylko jeden. O ja pierdzielę, gość jest dobry. Czymś pluje też. Szlag by trafił. No niestety. Nie udało się przeżyć. Dobra, kochani. Jestem w bezpiecznej strefie. To by było na tyle. Chociaż prześpię się do rana. No nie wyszło to, nie wyszło. Myślałem, że pójdzie łatwiej. Uch. Muszę teraz tylko wrócić do wieży. No trochę był troszeczkę taki udany, nieudany odcinek. Sporo razy włączałem mapę, sorry za to. Mnie samego to wybija z rytmu. No tak czasami bywa. Miał być całkiem inny quest zrobiony, a wyszło inaczej. Ale nie ma co narzekać. Czy ja mam wrócić tutaj do wieży, do doktora? Czy nie? Czy tam do niego, do bazy tej swojej? Tutaj, dobra. Wow.
Dobra.
Ludzie zaczynają już wierzyć w aniołki, wiesz? Skoro demony są prawdziwe, to anioły też muszą istnieć, co?
A, Crane, wchodź, wchodź. Masz próbki, o które prosiłem? Świetnie, fenomenalnie. Właśnie opowiadałem doktorowi Camdenowi o tobie.
Witam, panie Crane. Dobrze, że pan dla nas pracuje. Zdaje się pan być bardzo zdolną osobą.
To ciekawe, co tym stworom zastępuje krew. Światło czułe. Jako broń głowę dam, że całkiem groźne. Ale to dygresja. Daję ostatnią porcję odczynnika i zapasowa fiolka. A niech mnie. Ta tkanka. Pozytywny wynik na zrekombinowanego wirusa. Camden, wiesz, co to znaczy?
Eksperyment z mięsem zadziałał.
Gdy zaszczepiłem próbki mięsa z rekombinowanym wirusem, wtedy zadziałało. To tłumaczyłoby te przeróżne mutacje. Nie dam rady. Camden mógłby. Ma potrzebny sprzęt, ale przecież nie mamy szans dostarczyć mu wyników.
A nie możecie wymieniać informacji przez radio?
Za dużo danych, panie Crane. Zajęłoby całe lata. Obaj byśmy uświerkli, zanim by skończył.
Woda, woda, wszędzie woda i ani kropli do picia.
Doktorze Camden, a gdybym dostarczył to do pana osobiście? I dane, i próbki.
Panie Crane, przedostanie się do mnie byłoby szalenie niebezpieczne.
Ale może nam pomóc, prawda?
Nawet nie wiesz, ile to wszystko znaczy. Dla mnie, dla wszystkich. Dam ci znać, gdy wszystko będzie gotowe. A teraz musisz iść. Tyle roboty. Tyle roboty.
Hej, Crane, jesteś? Poszliśmy z Omarem rozwalić to gniazdo.
Że co? Do jasnej cholery, Rahim, mówiłem ci, że ja to zrobię!
A, jasne, bo ty się lepiej ode mnie znasz na materiałach wybuchowych. Sam mówiłeś, że jesteś tylko turystą. Ale słuchaj, zjebało się. Mocno się zjebało.
Co się stało? Gdzie jesteście?
Na wiadukcie i wszystko się tu...
Idźcie na torowisko! Schowajcie się, już do was idę!
Omar! Za tobą! Za tobą!
Rahim! Rahim! Szlak!
What the fuck?
Brecken! Brecken, słyszysz mnie?
Słyszę cię, co jest?
Idę po Rahima.
Rahim? Jest gdzieś tutaj, w wieży.
Niestety nie. Poszli z Omarem wysadzić gniazdo i wpadli w tarapaty.
Oni co? Szlak! A skąd wzięli materiały wybuchowe?
No, ukradłem je Raisowi.
O Jezusie,
Jestem prawie na miejscu, uratuję go, Brecken.
Niech lepiej ci się uda. Masz go uratować, słyszysz? Uratuj go, żebym mógł mu dupę słoić. A Jade o tym wie?
Nie.
Na litość boską, nie mów jej. Sama poleci go szukać, a tylko tego mi trzeba, żeby też dała się zabić. Jasna cholera!
Dobra, kochani, kończę ten odcinek. Miał być quest poboczny, a wyszło rodzeństwo. I wygląda na to, że zapowiada się jeszcze jeden odcinek z tego questa. To na razie tyle. Dziękuję, akcja się tutaj rozwija coraz szybciej. Trzymajcie się, do zobaczenia. Zapraszam was na kolejne odcinki Dying Light. Cześć!